Krótki filmik, słuchajcie, bo muszę skomentować pewną akcję. Natomiast zanim przejdę do e, tematów uniwersum, no to kilka słów co u mnie. Pewne sprawy nabiorą obrotu we wrześniu, wtedy wszystko się okaże i będzie to rzutowało na najbliższe miesiące mojego życia. A póki co, no co tutaj słucha, słychać u mnie? Raz bucuwa, raz chujuwa, raz szafrany, takie pojebane kwiatki. Więc tak to wszystko wygląda. Raz lepiej, raz gorzej. Dlatego filmików jest mało. Wpływ na to ma także, że nie ma za bardzo co komentować, nie ma jakiejś motywacji do nagrywania, jakieś tam sprawy osobiste. Więc też twórczość jest yy, taka skąpa. A nie chcę wrzucać, jak co niektórzy, byle gówien na kanał, tylko żeby wyrobić normy wyświetleń. Nie ma to najmniejszego sensu. Tak jak mówiłem, ja nie muszę zarabiać na YouTube. Mam swoje źródła dochodów i tak dużo więcej zarabiam niż wydaję, więc nie jest źle. Yy, a co do tematu, który chciałem poruszyć, no to muszę skomentować Meksykana, który zamiast wesprzeć jakoś finansowo akcję tego kanału Wywiady z Uniwersum, bo chyba tak ten kanał się nazywa, który tę akcję przeprowadził, czy też chociażby mógł wesprzeć zupełnie inaczej tę akcję, mógł na przykład na swoim kanale ją przeprowadzić wspólnie z, z, tym, z tą osobą, no to przekazał na licytację śmieci. Jednym ze śmieci była chyba, jak się nie mylę, czapka, w którym on udawał Konona, zalepiona czapka ze szmateksu, a drugą rzeczą, i to na sto procent była ta rzecz, był paragon za wymianę rozrządu. Jeszcze bezczelnie powiedział, że ktoś, kto wylicytuje tego śmiecia, może sobie go e, oprawić w ramkę i powiesić. A kim ty jesteś, żeby twoje gadżety miały jakąkolwiek wartość? No kim ty jesteś? Jesteś jakimś aktorem, jesteś jakimś e, sportowcem, nie wiem, politykiem, osobą sławną, celebrytą. Kim ty jesteś? No jesteś nikim. Jesteś nikim, więc dlaczego ty przekazujesz jakieś swoje śmieci, uważając, że dla kogoś te śmieci będą miały jakąkolwiek wartość? Chyba zostały one wylicytowane, z tego co wiem, ale prawdopodobnie tylko dlatego ktoś je wziął, żeby wesprzeć to chore dziecko, a nie z uwagi na to, że ktoś uważa ciebie za kogoś wielkiego, bo ty nie jesteś nikim, bo ty nie jesteś nikim wielkim, ty jesteś po prostu zwykłym menelem, który właśnie dzięki wsparciu widzów, wsparciu ludzi jakoś ze swojego upadku się podniósł i nic więcej. Więc Jakim trzeba być ograniczonym, bezczelnym typem, żeby przekazywać takie gówna na akcję charytatywną. Ty nie masz żadnego wstydu. Ludzie ci wysyłali kasę, wysyłali ci gadżety. I to nowe rzeczy ci wysyłali. A ty zamiast zrobić to samo, przynajmniej raz, no to przekazujesz odpadki, rzeczy, które powinny się znaleźć na śmietniku. Nie masz za grosz poczucia wstydu, nie masz za grosz jakiegoś szacunku do siebie czy do innych. Jesteś takim samym zwykłym, zakłamam, zakłamanym Jareczkiem, jakim byłeś wcześniej, gdy zbierałeś na dziewczynę bez nogi, gdy zbierałeś na okulary dla Mario, podczas gdy on te okulary cały czas miał. Czy też gdy zapłaciłeś dla Mario dwadzieścia złotych za to, aby pomówił majora o gwałt na czternastolatce. Jesteś takim samym zakłamanym Jareczkiem, zbierającym pod, pod Carrefourem kiepy. Wiele się nie zmieniłeś, jeśli chodzi o charakter. Zmiana nastąpiła tylko w tym wymiarze, że masz teraz trochę więcej pieniędzy, więc sobie kupiłeś dwudziestoletniego gruchota. Ale dla twojej wiadomości, jak ja widzę, jak ty koczujesz w tym lesie i w tym gruchocie jest rozłożony materac, no to musisz wiedzieć, że pojawiają mi się obrazy tych uchodźców z Calais, bo oni podobnie koczują. No być może oni nie mają samochodów, bo mają namioty, ale też w oczy uderza mnie taki rozłożony materac, jak u ciebie w tej Skodzie. No jesteś na tym samym poziomie, czyli na poziomie kloszarda, na poziomie uchodźcy jakiegoś. Wcale inaczej nie wyglądasz. Tylko pytanie pojawia się, dlaczego twoja kobieta wywala cię z domu na czas swojego pobytu w pracy? Co ty tam odwaliłeś? Czy coś z mieszkania zginęło? Czy, czy, czy to jest wymiar kary za to, że e, przez twoje zachowanie część donaterów i wsparcia ci uciekło? To jest właśnie pytanie otwarte. Co się musiało stać, że spędzasz poranki, popołudnia w lesie? Odgrzewasz sobie jakieś rzeczy w tym lesie, jesz konserwy, no zupełnie jak kloszard. Zupełnie po prostu jak kloszard. Ale dalej cię to nic nie nauczyło, bo dalej nie potrafisz pokazać, że jesteś w stanie coś zrobić dobrego dla innych, mimo że sam dzięki temu wsparciu tak naprawdę e, zmieniłeś w jakimś sensie finansowo przynajmniej swoje życie. Nic cię to, nic cię to nie nauczyło, więc dla twojej wiadomości cały czas, cały czas będziesz po prostu upadał. Cały czas będziesz osiągał coraz to mniejsze wyświetlenia, coraz to mniejsze przychody i pewnego dnia być może nawet twoja znudzona już tobą kobieta wywali cię z domu. Bo tak jak mówiłem wcześniej na swoim filmie, z nią nie łączy cię nic. Ani małżeństwo, ani dziecko, ani nic. Ani wspólne mieszkanie. Jesteś dla niej po prostu kolejną przygodą. Wymieni cię po prostu na lepszy model. A takich modeli to ja myślę, że jest w bród. Więc im prędzej zastanowisz się nad sobą i zmienisz swoje burackie postępowanie, tym lepiej dla ciebie. Bo ja widzę, że niepotrzebny jest już Olgierdano, żeby cię po prostu zakopać. Sam siebie kopiesz bardzo, ale to bardzo dobrze. Przekazać na akcję charytatywną śmieci. Śmieci, które i tak byś po pewnym czasie wyrzucił do choboka. To trzeba mieć tupet. Zwykły burak, zwykły buc. A teraz bardzo krótko o innym buraku. Oczywiście nie oglądamy filmów wrzucanych na kanały Ekoparówy. Bardzo pięknie widzę, że te jego dzieła, na których występuje Konon, mają wyświetlenia rzędu kilkuset, tysiąc, tysiąc pięćset, więc naprawdę, naprawdę widownia tego pana bardzo, ale to bardzo kocha. Trzeba zrobić wszystko, żeby przestał nagrywać u Konona ten człowiek, ponieważ myślę, że nawet w negatywnym odbiorze to on już wyprzedził Sławka, którego jest podnóżkiem, to trzeba zaznaczyć. Więc tego pana nie oglądamy. Zachęcam, aby nie oglądać dzieł tego pana, nudnych zresztą. I jeśli nie będzie miał wyświetleń, no to sam chyba zrezygnuje z bycia frajerem spod bramki, bo on właśnie wszystkim zarzuca, że są frajerami spod bramki, ale tak naprawdę codziennie pod tą bramką waruje, aż jego mistrzunio, czyli Konon, go przyjmie. I tyle, co miałem do powiedzenia.